Czy wiedzieliście, że ten owoc, który zjadacie każdego ranka, będąc przekonanymi, iż dbają o swoje zdrowie, może w rzeczywistości podnosić waszą glikemię do niebezpiecznych poziomów, a wy nawet tego nie zauważycie? Po przekroczeniu 60 wasz organizm przechodzi ciche, ale głębokie przemiany, a to, co działało znakomicie w wieku 40 czy 50 lat, teraz może stać się waszym największym wrogiem. Prawda jest prosta, nie wszystkie owoce mają taką samą wartość po 60, a wybieranie niewłaściwych może pozbawiać was energii, przyspieszać starzenie się i zwiększać ryzyka, które wydawały się pod kontrolą. Dziś odkryjecie coś, czego niewielu specjalistów wyjaśnia jasno, które cztery owoce należy całkowicie wyeliminować po ukończeniu 60 roku życia, a co ważniejsze, które cztery owoce powinniście spożywać codziennie, aby chronić swoje serce, zachować jasność umysłu i cieszyć się energią, którą wielu uważa za niemożliwą w tym wieku. Te informacje są poparte najnowszymi badaniami naukowymi, ale przedstawione w przystępny sposób, abyście mogli je zastosować już od jutra. Dlaczego ten temat jest tak kluczowy? Ponieważ po 60 wasz metabolizm przestaje działać jak wcześniej. Sposób, w jaki organizm przetwarza naturalne cukry z owoców, zmienia się radykalnie. Trzustka produkuje insulinę mniej wydajnie, komórki stają się bardziej oporne na tę insulinę, a układ trawienny znacznie zwalnia. Oznacza to, że owoce, które wcześniej były całkowicie zdrowe, mogą teraz wywoływać skoki glukozy, które zapalają organizm, odbierają energię i zwiększają ryzyko cukrzycy typu drugiego, problemów sercowych i pogorszenia funkcji poznawczych. Dobra wiadomość jest taka, że znając te informacje, możecie podejmować proste decyzje, które robią ogromną różnicę. Nie chodzi o wykluczenie wszystkich owoców ani przestrzeganie skomplikowanych diet. Chodzi o inteligencję żywieniową, wiedzę, które wybierać, a których unikać. Jeśli zależy Wam na zachowaniu samodzielności, jasności umysłu i jakości życia w nadchodzących latach, potrzebujecie tych informacji teraz. Dlatego zachęcam Was do pozostania do końca, a jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, subskrybujcie kanał, aby nadal otrzymywać treści oparte na prawdziwej nauce, która pomaga Wam lepiej żyć każdego dnia. A teraz pozwólcie, że ujawnię Wam coś, co Was zaskoczy. Pierwszy niebezpieczny owoc, którego należy unikać, jest spożywany codziennie przez miliony ludzi, szczególnie na śniadanie, a większość nie ma pojęcia o cichych szkodach, jakie wyrządza w ich organizmie po 60. Zanim ujawnię, które to owoce są niebezpieczne, musicie zrozumieć coś fundamentalnego, co po 60 zmienia wszystko. Wasze ciało nie jest tym samym ciałem sprzed 10 czy 20 lat i nie chodzi tylko o większe zmęczenie czy kilka siwych włosów więcej. Mówimy o głębokich zmianach metabolicznych, które bezpośrednio wpływają na sposób, w jaki przetwarzacie każdy kęs jedzenia, zwłaszcza naturalne cukry zawarte w owocach. Wyobraźcie sobie, że wasze ciało funkcjonuje jak silnik, który działał bezbłędnie przez dziesięciolecia. Z czasem ten silnik wymaga innych ustawień. Po 60 trzustka, ten życiowo ważny narząd produkujący insulinę, zaczyna pracować z mniejszą sprawnością. Insulina działa jak klucz otwierający drzwi waszych komórek, aby glukoza mogła wejść i zamienić się w energię. Ale z latami te zamki stają się bardziej oporne, trudniejsze do otwarcia. To nazywa się insulinoopornością i jest powodem, dla którego te same produkty, które jedliście bez problemu, teraz mogą siać spustoszenie w waszym zdrowiu.
Co to oznacza w codziennym życiu? Oznacza, że kiedy zjecie owoc bogaty w cukier, wasz organizm nie jest w stanie przetworzyć go tak szybko jak kiedyś. Cukier pozostaje dłużej w krwiobiegu, powodując to, co nazywamy skokami glukozy. Te skoki nie tylko powodują zmęczenie po spadku energii, ale także po cichu zapalają ciało. A to przewlekłe zapalenie, chociaż nie odczuwacie go jako ostrego bólu, jest powiązane z prawie wszystkimi chorobami, których chcemy uniknąć od cukrzycy typu drugiego przez problemy z sercem, po spadek funkcji poznawczych, a nawet niektóre typy nowotworów. Wasz układ trawienny również się zmienia. Staje się wolniejszy, produkuje mniej enzymów trawiennych, a wchłanianie składników odżywczych traci na skuteczności. Dlatego owoce, które kiedyś trawiliście bez trudu, teraz mogą powodować wzdęcia, dyskomfort lub po prostu nie dostarczać spodziewanych korzyści. Szybkość, z jaką żołądek opróżnia zawartość do jelit, maleje, a to wpływa na sposób, w jaki organizm radzi sobie z cukrami. Oto kluczowy punkt, który wielu ignoruje: nie wszystkie cukry są równe. Fruktoza z owoców, choć naturalna, wciąż pozostaje cukrem. A niektóre owoce mają tak wysokie stężenia, że przeciążają wątrobę, narząd odpowiedzialny za jej przetwarzanie. Przeciążona wątroba nie tylko wpływa na metabolizm, ale także zwiększa tłuszcz trzewny, ten niebezpieczny tłuszcz gromadzący się wokół narządów i dramatycznie podnoszący ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. To nie oznacza, że powinniście obawiać się wszystkich owoców. Oznacza to, że musicie być mądrzy w swoich wyborach. A ten pierwszy niebezpieczny owoc, który zaraz zostanie ujawniony, idealnie ilustruje tę koncepcję. Wydaje się nieszkodliwy, jest słodki, pyszny, wielu uważa go za symbol tropikalnego zdrowia, ale jego indeks glikemiczny i obciążenie cukrowe mogą sprawić, że wasza glukoza we krwi eksploduje w sposób, z którym wasze 60-letnie ciało po prostu nie może sobie poradzić. Pierwszym owocem, którego należy unikać po 60, jest dojrzałe mango. Tak, ten soczysty, tropikalny owoc, który wielu uwielbia. Zanim pomyślicie, że przesadzam, pozwólcie, że wyjaśnię dokładnie, dlaczego ten pozornie niewinny owoc może być problematyczny dla waszego zdrowia metabolicznego po 60. Dojrzałe mango średniej wielkości zawiera około 45 gramów cukru. Dla perspektywy to równowartość prawie 11 łyżeczek czystego cukru. Ale problem nie polega tylko na ilości, ale na szybkości, z jaką ten cukier dostaje się do krwiobiegu. Mango ma indeks glikemiczny wahający się między 51 a 56 w zależności od stopnia dojrzałości. Im bardziej dojrzałe, tym wyższy ten indeks. A oto pułapka, większość ludzi czeka, aż mango będzie dobrze dojrzałe i słodkie przed zjedzeniem. Dokładnie wtedy, gdy jego wpływ na poziom cukru we krwi jest najbardziej niebezpieczny. Czym jest indeks glikemiczny? To po prostu miara tego, jak szybko produkt podnosi poziom glukozy we krwi. Produkty o wysokim indeksie wywołują szybkie skoki, podczas gdy te o niskim indeksie uwalniają cukier stopniowo i kontrolowanie. Po 60, kiedy organizm ma już trudności z regulacją tych skoków, dojrzałe mango może podbić waszą glukozę do poziomów, które stresują trzustkę i utrzymują zapalenie aktywne w organizmie przez godziny.
Ale to nie wszystko. Mango ma także to, co nazywamy wysokim obciążeniem glikemicznym. To uwzględnia nie tylko szybkość, ale również całkowitą ilość zawartych węglowodanów. Normalna porcja mango może mieć obciążenie glikemiczne od 8 do 10, co jest uważane za średnie do wysokiego. Problem w tym, że niewiele osób je tylko małą porcję. Jest tak pyszne, że kończycie jedząc znacznie więcej, mnożąc ten negatywny wpływ. Co dzieje się w waszym organizmie, gdy zjecie dojrzałe mango? W pierwszych 15 do 30 minut wasza glukoza gwałtownie wzrasta. Trzustka, już pracująca z trudnością w tym wieku, próbuje uwolnić wystarczającą ilość insuliny, aby poradzić sobie z całym tym cukrem. Jeśli dzieje się to okazjonalnie, organizm może to wytrzymać. Ale jeśli regularnie spożywacie mango, tworzycie wzorzec stałego stresu metabolicznego. Rezultat: zmęczenie po posiłkach, ochota na słodycze, trudności w zrzuceniu wagi, szczególnie w okolicy brzucha, a długoterminowo większe ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego lub pogorszenia istniejącego stanu przedcukrzycowego. Czy oznacza to, że nigdy nie możecie jeść mango? Niekoniecznie. Jeśli naprawdę je doceniacie, kluczem jest porcja i moment. Niewielka ilość połączona z białkiem lub zdrowymi tłuszczami, które spowalniają wchłanianie, i najlepiej, gdy mango nie jest w maksymalnym stopniu dojrzałości, może być okazjonalnie akceptowalna. Ale jako codzienny nawyk, szczególnie na śniadanie, gdy żołądek jest pusty, to wybór, który działa przeciwko wam. A teraz przygotujcie się, ponieważ drugi niebezpieczny owoc jest jeszcze bardziej zaskakujący. Jest tak powszechny, obecny w każdym domu i tak bardzo kojarzony ze zdrowiem i długowiecznością, że to, co zaraz ujawnię, prawdopodobnie zmieni wasz sposób robienia zakupów już od dzisiaj. Drugim owocem, którego należy unikać po 60, są winogrona. I tak, wiem, że może was to zaskoczyć. Winogrona cieszą się zdrową reputacją, mówi się o ich przeciwutleniaczach, o resweratrolu, który zawierają i wielu je spożywa myśląc, że robi coś wspaniałego dla swojego zdrowia. Ale rzeczywistość po 60 jest znacznie bardziej skomplikowana niż wam powiedziano. Problem z winogronami nie polega tylko na tym, że zawierają cukier, ale na koncentracji tego cukru w stosunku do ich rozmiaru. Szklanka winogron, która wydaje się małą porcją, którą możecie łatwo zjeść oglądając telewizję lub czytając, zawiera około 23 gramów cukru. To prawie 6 łyżeczek skoncentrowanego cukru w małych pysznych kęsach, które znikają, zanim zdacie sobie sprawę, ile konsumujecie. Oto prawdziwe niebezpieczeństwo: winogrona są tym, co nazywamy owocem o wysokiej gęstości kalorycznej i glikemicznej w stosunku do objętości. Są małe, nie sycą i niewiarygodnie łatwo zjeść ich za dużo bez odczuwania sytości. Ile razy zaczynaliście jeść winogrona i kończyliście opróżniając pół kiści, nie myśląc o tym? To dokładnie ten problem. Wasz mózg nie rejestruje ilości cukru, który wchodzi, ponieważ nie macie wrażenia, że jecie dużo. Po 60, gdy wrażliwość na insulinę jest już zaburzona, ta nieświadoma konsumpcja skoncentrowanego cukru staje się poważnym problemem metabolicznym. Każde zjedzenie jagody podnosi waszą glukozę trochę bardziej, a ponieważ jecie dalej bez przerwy, bo są małe i uzależniające przez swoją słodycz, kończycie ze skokiem cukru we krwi, z którym trzustka walczy, aby go kontrolować. Rezultat to spadek energii godzinę później, potrzeba zjedzenia czegoś jeszcze, błędne koło napadów głodu, które uniemożliwia utrzymanie zdrowej wagi.
Ale problem na tym się nie kończy. Winogrona, szczególnie słodsze odmiany jak czerwone bezpestkowe, mają bezpośredni wpływ na zapalenie w organizmie. Ten nadmiar cukru, którego ciało nie może efektywnie przetworzyć, zamienia się w triglicerydy, rodzaj tłuszczu krążącego we krwi i gromadzącego się wokół brzucha. Ten tłuszcz trzewny to nie tylko problem estetyczny, jest metabolicznie aktywny i uwalnia substancje zapalne, które zwiększają ryzyko choroby serca, głównej przyczyny zgonów u osób powyżej 60 lat. Jest też inny aspekt, który niewiele osób bierze pod uwagę. Winogrona mają bardzo mało błonnika w stosunku do zawartości cukru. Błonnik to to, co pomaga spowolnić wchłanianie cukru i utrzymać stabilny poziom glukozy. Bez wystarczającej ilości błonnika ten cukier wchodzi do krwiobiegu jak szybki, mocny cios. Dodatkowo, gdy jecie winogrona, zwłaszcza jeśli je obieracie lub jecie tylko środek, tracicie nawet ten niewielki błonnik obecny w skórce. Nie wszystko, co słyszeliście o winogronach, jest fałszywe. Zawierają rzeczywiście korzystne przeciwutleniacze, szczególnie w skórce. Ale po 60 koszt metaboliczny ich regularnej konsumpcji znacznie przewyższa te korzyści. Są znacznie lepsze sposoby na uzyskanie przeciwutleniaczy bez negatywnego wpływu skoncentrowanego cukru. A jeśli myślicie, że to zaskakujące, czekajcie, aż poznacie dwa następne niebezpieczne owoce. Są ze sobą powiązane, a powód, dla którego powinniście ich unikać, jest tak ważny, że może całkowicie zmienić waszą listę zakupów w tym tygodniu. Niebezpieczne owoce numer 3 i 4 są bardziej powiązane niż możecie sobie wyobrazić i oba dzielą ten sam problem: nadmiar prostych cukrów z bardzo małą ilością błonnika, aby zrównoważyć ten wpływ. Mówimy o bardzo dojrzałych bananach i ananasie. Dwa owoce, które prawdopodobnie często spożywacie, myśląc, że robicie właściwą rzecz dla swojego zdrowia. Zacznijmy od dojrzałych bananów. Oto sekret, który zmienia wszystko. Zielony banan lub ledwo żółty jest całkowicie inny niż banan z brązowymi plamkami. Dlaczego? Ponieważ w miarę dojrzewania banana oporna skrobia, którą zawiera, przekształca się w proste cukry. Ten proces dojrzewania, który sprawia, że banan jest słodszy i miększy, przekształca go również w bombę glukozową dla waszego 60-letniego ciała. Bardzo dojrzały banan może zawierać do 17 gramów cukru, a prawie cały ten cukier jest w prostej, szybko wchłanialnej formie. Jego indeks glikemiczny skacze z około 42, gdy jest zielony, do ponad 62, gdy jest całkowicie dojrzały. Po 60, gdy zdolność regulacji glukozy jest już zaburzona, jedzenie bardzo dojrzałego banana na śniadanie to jak rozpoczęcie dnia na metabolicznych kolejkach górskich szczyt energii, po którym następuje spadek, który pozostawia was zmęczonych i głodnych przed południem. Ale oto część, której wielu nie rozumie, nie chodzi o to, że banany są złe same w sobie. Problem to stopień dojrzałości, w którym je spożywacie. Ledwo żółty banan, wciąż z odrobiną zieleni, ma więcej opornej skrobi, która działa jak błonnik, karmi wasze dobre bakterie jelitowe i nie powoduje skoku cukru. Ale ten banan z brązowymi plamkami, który pozostawiliście do dojrzenia, ponieważ myśleliście, że będzie słodszy i lepszy, jest dokładnie tym, którego powinniście unikać po 60.
A teraz porozmawiajmy o ananasie. Ten tropikalny owoc jest pyszny, soczysty, orzeźwiający, ale także niewiarygodnie słodki. Szklanka ananasa zawiera około 16 gramów cukru z indeksem glikemicznym 66, uważanym za wysoki. Problem z ananasem nie polega tylko na ilości cukru, ale na proporcji cukru do błonnika. Chociaż ananas zawiera bromelainę, enzym korzystny dla trawienia, jego zawartość błonnika jest stosunkowo niska w porównaniu do obciążenia cukrowego, które wnosi. Po 60, gdy układ trawienny jest już wolniejszy, a wrażliwość na insulinę zmniejszona, ananas może powodować znaczne skoki glukozy. Dodatkowo jego wysoka zawartość cukru może przyczyniać się do zatrzymywania wody i zapalenia, dwóch problemów, które stają się częstsze z wiekiem. Wiele osób zauważa wzdęcia brzucha po zjedzeniu ananasa i nie łączy faktów. Zatem podsumujmy cztery niebezpieczne owoce: dojrzałe mango, winogrona, bardzo dojrzałe banany i ananas. Wszystkie dzielą ten sam fundamentalny problem: wysoką koncentrację prostych cukrów z szybkim wpływem na glukozę, dokładnie to, z czym wasze 60-letnie ciało ma największe trudności. Unikanie ich nie oznacza pozbawiania się przyjemności jedzenia owoców, oznacza inteligentny wybór. A teraz nadchodzi najlepsza część: cztery owoce, które absolutnie powinniście jeść każdego dnia. Te owoce nie tylko nie powodują skoków cukru, ale aktywnie chronią wasze serce, wzmacniają mózg i mogą dodać lat witalności do waszego życia. Pierwszy z nich ma kolor, który już daje wskazówkę o jego mocy. Pierwszym owocem do spożywania codziennie po 60 są jagody borówki. Te małe kule intensywnego koloru to nie tylko owoce, to autentyczne kapsułki zdrowia, które nauka badała wyczerpująco, a których wyniki są tak imponujące, że wielu badaczy nazywa je funkcjonalnym pokarmem dla mózgu. Co czyni borówki tak wyjątkowymi? Odpowiedź leży w cząsteczkach zwanych antocyjaninami, pigmentami nadającymi im ten głęboki niebieski kolor. Te antocyjaniny to niezwykle potężne przeciwutleniacze, które mają szczególne powinowactwo do waszego mózgu. Przekraczają barierę krew-mózg, tę naturalną ochronę mózgu, i pracują bezpośrednio, chroniąc neurony przed stresem oksydacyjnym, tym zużyciem komórkowym, które przyspiesza pogorszenie funkcji poznawczych. Badania prowadzone na osobach powyżej 60 roku życia pokazują coś fascynującego: regularne spożywanie borówek poprawia pamięć krótkotrwałą, szybkość przetwarzania umysłowego i zdolność koncentracji w zaledwie 12 tygodni. Wyobraźcie sobie to, 3 miesiące jedzenia borówek, a wasz mózg działa lepiej, sprawniej, jaśniej. To nie magia, to czysta biochemia pracująca na waszą korzyść. Ale korzyści wykraczają daleko poza mózg. Borówki mają niewiarygodnie niski indeks glikemiczny, zaledwie 25. Oznacza to, że możecie je jeść bez obaw o skoki poziomu cukru we krwi. Pół szklanki borówek zawiera tylko 7 gramów naturalnego cukru, ale towarzyszy temu 2 gramy błonnika, które jeszcze bardziej spowalniają wchłanianie. Wasza glukoza pozostaje stabilna, wasza energia jest stała, nie ma spadków ani napadów głodu.
A oto coś, czego niewiele osób wie, borówki aktywnie poprawiają wrażliwość na insulinę. Oznacza to, że nie tylko nie pogarszają waszego metabolizmu, ale faktycznie pomagają mu lepiej działać. Po 60, gdy insulinooporność jest stałym zagrożeniem, posiadanie produktu spożywczego, który odwraca ten proces, jest nieocenione. Dosłownie odwracacie część metabolicznego starzenia się z każdą garścią borówek. Dla waszego serca borówki są równie potężne. Naturalnie obniżają ciśnienie krwi, poprawiają elastyczność tętnic i zmniejszają utleniony cholesterol LDL, ten niebezpieczny typ, który gromadzi się w tętnicach. Jedno badanie wykazało, że osoby spożywające szklankę borówek dziennie przez 8 tygodni zmniejszyły ryzyko zdarzeń sercowo-naczyniowych o znaczny procent. Jak je spożywać? Świeże są idealne, ale mrożone borówki zachowują prawie wszystkie składniki odżywcze i są bardziej ekonomiczne. Możecie dodawać je do naturalnego jogurtu bez cukru, mieszać w koktajlach z białkiem, jeść same jako przekąskę lub nawet dodawać do sałatek. Zalecana ilość to między pół szklanki a szklankę dziennie. Teraz bardzo chciałbym wiedzieć, skąd oglądacie ten film. Czy już regularnie spożywacie borówki? Czy jest to coś nowego dla Was? Napiszcie mi w komentarzach, bardzo mi pomaga wiedzieć, skąd mnie śledzicie i jakie owoce już są częścią waszej codzienności. I przygotujcie się, ponieważ drugi potężny owoc jest tak skuteczny, że badania naukowe pokazują widoczne rezultaty już po zaledwie 2 tygodniach codziennej konsumpcji. Prosty, dostępny owoc, który prawdopodobnie już znacie, ale używany poprawnie może przekształcić wasze zdrowie metaboliczne. Drugim owocem do spożywania każdego dnia po 60 jest zielone jabłko. I nie jakiekolwiek jabłko, specyficznie zielone. Chociaż może się to wydawać drobnym szczegółem, istnieją ważne różnice między zielonym a czerwonym jabłkiem, które sprawiają, że zielone jest waszym najlepszym metabolicznym sprzymierzeńcem po 60. Zielone jabłko zawiera mniej cukru niż czerwone, około 10 gramów na średni owoc w porównaniu z 13 gramami w czerwonym. Ale najważniejsza jest jego zawartość pektyny, niezwykłego rozpuszczalnego błonnika, który działa jako naturalny regulator glukozy i cholesterolu. Pektyna działa jak gąbka w jelitach, spowalniając wchłanianie cukrów i wychwytując cholesterol, zanim dostanie się do krwiobiegu. Co to oznacza w praktyce? Kiedy zjecie zielone jabłko przed posiłkiem, ta pektyna tworzy rodzaj żelu w żołądku, który sprawia, że węglowodany z waszego posiłku są wchłaniane wolniej. Wasza glukoza nie skacze, wasza insulina nie musi pracować w nadgodzinach, a czujecie się najedzeni na dłużej. To jak posiadanie naturalnego leku regulującego cukier bez skutków ubocznych. Badania przeprowadzone specjalnie na osobach powyżej 60 lat pokazują, że spożywanie jednego zielonego jabłka dziennie przez 12 tygodni redukuje cholesterol LDL średnio o 8 do 10%. To porównywalne z niektórymi lekami, ale bez recepty i bez kosztów aptecznych. Wasze serce będzie wam za to dziękować każdego dnia. Ale zielone jabłko robi coś więcej, co niewielu owocom się udaje, głęboko poprawia zdrowie jelit. Zawiera specyficzne polifenole, które karmią wasze korzystne bakterie jelitowe. Po 60, gdy trawienie staje się wolniejsze, a zaparcia są powszechne, posiadanie zdrowego jelita nie jest luksusem, to konieczność. Jelito, które dobrze funkcjonuje, oznacza lepsze wchłanianie składników odżywczych, mniej zapaleń, silniejszy układ odpornościowy, a nawet lepszy nastrój.
Błonnik z jabłka, połączony z jego zawartością wody, pomaga w tej wolnej perystaltyce jelit, która tak bardzo przeszkadza. Nie potrzebujecie środków przeczyszczających, jeśli codziennie jecie zielone jabłko. Ale jest sekret, musicie je jeść ze skórką, ponieważ tam skoncentrowana jest większość błonnika i polifenoli. Umyjcie dobrze, ale nie obierajcie. Jaki jest najlepszy moment na zjedzenie waszego zielonego jabłka? Około 30 minut przed głównym posiłkiem, szczególnie jeśli będziecie spożywać węglowodany. Ta pektyna będzie miała czas na utworzenie tego ochronnego żelu regulującego wchłanianie. Możecie je też zjeść jako przekąskę w środku popołudnia, gdy pojawiają się pragnienia słodyczy. Jego naturalna słodycz zadowala, jego błonnik syci, a jego niski indeks glikemiczny utrzymuje waszą energię stabilną. Potężna kombinacja to zjedzenie waszego zielonego jabłka z małą garścią orzechów włoskich lub migdałów. Zdrowe tłuszcze z orzechów połączone z błonnikiem z jabłka tworzą głęboką i trwałą sytość. To idealna przekąska, która dba o wasze serce, mózg i talię jednocześnie. A teraz ujawnię wam coś o trzecim potężnym owocu, czego bardzo niewielu wie, ma naukowo udowodnioną zdolność obniżania ciśnienia krwi w sposób naturalny, tak bardzo, że w niektórych przypadkach może pomóc zmniejszyć leki pod nadzorem lekarskim. Mały owoc, ale o niezwykłej mocy. Trzecim owocem do spożywania każdego dnia po 60 jest kiwi. Ten mały owoc o brązowej, włochatej skórce ukrywa w swoim jasnozielonym wnętrzu jeden z najpotężniejszych skarbów odżywczych dla waszego zdrowia sercowo-naczyniowego i ogólnego samopoczucia. Kiwi ma niezwykłą zdolność udowodnioną w licznych badaniach naukowych, obniża ciśnienie krwi w sposób naturalny i skuteczny. Badanie przeprowadzone w Norwegii z osobami powyżej 50 lat wykazało, że spożywanie 3 kiwi dziennie przez 8 tygodni obniżało ciśnienie skurczowe średnio o 10 punktów. To znaczące, równie skuteczne jak niektóre leki przeciwnadciśnieniowe, ale bez skutków ubocznych. Jak to osiąga? Kiwi jest wyjątkowo bogate w potas, niezbędny minerał, który pomaga zrównoważyć nadmiar sodu w organizmie. Po 60 wasze nerki nie eliminują sodu tak wydajnie jak wcześniej, a ten nagromadzony sód podnosi ciśnienie krwi. Potas z kiwi działa jako naturalna przeciwwaga, pomagając rozluźnić ściany tętnic i pozwalając krwi płynąć z mniejszym oporem. Ale jest więcej niż tylko potas. Kiwi zawiera więcej witaminy C niż pomarańcza. Jedno średnie kiwi daje wam 117% waszego dziennego zapotrzebowania na tę niezbędną witaminę. Dlaczego witamina C jest tak ważna po 60? Ponieważ jest fundamentalna dla produkcji kolagenu, tego białka, które utrzymuje tętnice elastyczne i mocne. Elastyczne tętnice oznaczają lepszy przepływ krwi, mniejsze ryzyko zakrzepów i zdrowsze serce. A oto coś fascynującego, co odkryła nauka. Kiwi zawiera enzym zwany aktynidyną, który poprawia trawienie, szczególnie trawienie białek. Po 60, gdy żołądek produkuje mniej kwasu i enzymów trawiennych, jedzenie kiwi może pomóc wam lepiej trawić posiłki, zmniejszyć uczucie ciężkości i zapobiec wzdęciom brzucha, które tak bardzo przeszkadzają.
Ale kiwi ma jeszcze jeden zaskakujący benefit, którego niewielu zna: poprawia jakość snu. Badania pokazują, że spożywanie dwóch kiwi godzinę przed snem pomaga szybciej zasnąć i spać głębiej. Wynika to z zawartości serotoniny, neuroprzekaźnika regulującego cykl snu. O 60, gdy bezsenność i przerywany sen są tak powszechne, posiadanie naturalnego rozwiązania jest nieocenione. Jak spożywać kiwi? Możecie je jeść bezpośrednio łyżką po przekrojeniu na pół. Niektórzy jedzą nawet dobrze umytą skórkę, która zawiera jeszcze więcej błonnika i przeciwutleniaczy. Zalecana ilość to od 2 do 3 kiwi dziennie, idealnie jedno na śniadanie i drugie przed kolacją, jeśli chcecie poprawić swój sen. Jeśli znacie kogoś, kto zmaga się z wysokim ciśnieniem krwi lub problemami ze snem, podzielcie się tym filmem z tą osobą. Te informacje mogą zmieniać życia, a im więcej osób będzie wiedzieć, że istnieją naturalne i skuteczne alternatywy, tym lepsza będzie kondycja naszej społeczności. A teraz przygotujcie się na poznanie czwartego i ostatniego potężnego owocu, najbardziej zaskakującego ze wszystkich. Ma właściwości przeciwstarzeniowe tak silne, że niektórzy naukowcy nazywają go owocem młodości. Jego korzyści trafiają bezpośrednio na poziom komórkowy. Czwartym i ostatnim owocem do spożywania każdego dnia po 60 jest granat. Ten starożytny owoc z setkami czerwonych, błyszczących jak klejnoty ziaren zawiera jedne z najpotężniejszych przeciwutleniaczy, jakie nauka zidentyfikowała do tej pory. Nie mówimy o skromnych korzyściach, mówimy o mierzalnych efektach na zdrowie tętnic serca i proces starzenia się komórek. Granat zawiera punikalagin, związki przeciwutleniające, które są trzykrotnie silniejsze niż te z czerwonego wina czy zielonej herbaty. Te przeciwutleniacze działają na poziomie tętnic, w niemal cudowny sposób odwracają część uszkodzeń nagromadzonych przez lata zapalenia i utlenienia. Badania z użyciem ultrasonografu wykazały, że osoby spożywające czysty sok z granatu przez rok zmniejszają grubość tętnic szyjnych, tych życiowo ważnych tętnic transportujących krew do mózgu. Co to oznacza w codziennym życiu? Oznacza, że granat dosłownie czyści wasze tętnice, czyniąc je bardziej elastycznymi i zmniejszając ryzyko ataków serca i udarów. Po 60, gdy tętnice mają tendencję do twardnienia i gromadzenia blaszek, posiadanie produktu spożywczego, który odwraca ten proces, jest niezwykłe. Ale granat robi coś głębszego, chroni wasze komórki przed stresem oksydacyjnym, tym skumulowanym uszkodzeniem, które przyspiesza starzenie. Za każdym razem, gdy oddychacie, jecie, a nawet myślicie, wasze komórki generują wolne rodniki, niestabilne cząsteczki uszkadzające DNA, błony komórkowe i mitochondria. Z latami te uszkodzenia gromadzą się i objawiają jako choroby przewlekłe, utrata energii i ogólne pogarszanie się. Przeciwutleniacze z granatu neutralizują te wolne rodniki, chroniąc komórki od wewnątrz. Fascynujące badanie wykazało, że sok z granatu poprawia przepływ krwi do serca u osób z chorobą wieńcową. Po 3 miesiącach codziennej konsumpcji testy wysiłkowe pokazały, że uczestnicy mogli ćwiczyć dłużej bez bólu w klatce piersiowej. Ich serca otrzymywały więcej tlenu, działały lepiej.
Granat ma także potężne właściwości przeciwzapalne. Zmniejsza markery zapalenia jak białko C-reaktywne, bezpośrednio związane z chorobami serca, cukrzycą i zapaleniem stawów. To ciche zapalenie, które leży u podstaw prawie wszystkich chorób starzenia, granat skutecznie z nim walczy. Jak spożywać granat? Świeże ziarna są idealne, możecie dodawać je do sałatek, jogurtu lub jeść same. Pół szklanki ziaren dziennie to doskonała porcja. Czysty sok z granatu bez dodatku cukru jest również skuteczny, ale ograniczcie go do 120 ml dziennie, aby kontrolować naturalny cukier. Nawet herbata przygotowana z suszonej skórki granatu ma korzyści. Ważna przestroga, jeśli przyjmujecie leki przeciwzakrzepowe lub na ciśnienie krwi, skonsultujcie się z lekarzem przed regularnym spożywaniem granatu, ponieważ może wchodzić w interakcję z niektórymi lekami. Zatem podsumujmy cztery potężne owoce borówki dla mózgu i metabolizmu, zielone jabłko dla trawienia i cholesterolu, kiwi dla ciśnienia krwi i snu oraz granat dla tętnic i młodości komórkowej. Cztery owoce, każdy ze specyficznymi supersiłami. Teraz macie informacje, które mogą zmienić wasze życie od dzisiaj. Odkryliście, które cztery owoce działają przeciwko wam po 60. Dojrzałe mango, winogrona, bardzo dojrzałe banany i ananas. Wszystkie dzielą ten sam problem, wysoką koncentrację cukrów, których organizm nie może już efektywnie przetwarzać, powodując skoki glukozy, karmiąc zapalenie i sabotując energię i witalność. I co ważniejsze, znacie cztery potężne owoce, które musicie włączyć do codzienności: borówki, które chronią mózg i poprawiają pamięć, zielone jabłko, które reguluje glukozę i dba o serce, kiwi, które naturalnie obniża ciśnienie krwi i poprawia sen, oraz granat, który czyści tętnice i chroni komórki przed starzeniem. Ale znajomość tych informacji nie wystarcza. To, co robi różnicę, to działanie. Więc oto wasz prosty, praktyczny plan, aby rozpocząć od jutra. Po pierwsze, sprawdźcie waszą misę z owocami i lodówkę. Zidentyfikujcie niebezpieczne owoce, które tam macie i podejmijcie decyzję, aby ich nie kupować więcej. Nie musicie ich kończyć, żeby nie marnować, wasze zdrowie jest warte więcej. Po drugie, przy następnych zakupach skoncentrujcie się na czterech potężnych owocach. Nie musicie kupować ich wszystkich naraz. Zacznijcie od dwóch, tych, które najbardziej was przyciągają lub są najbardziej dostępne w waszej okolicy, na przykład mrożone borówki i zielone jabłka. Są ekonomiczne, długo się trzymają, a korzyści są natychmiastowe. Po trzecie, stwórzcie prosty codzienny rytuał. Wyobraźcie sobie, to wasze śniadanie zawiera pół szklanki borówek z naturalnym jogurtem bez cukru. W środku ranka zielone jabłko. Po południu dwa kiwi jako przekąska. A podczas kolacji dodajecie ziarna granatu do sałatki. Tak proste, tak potężne. Pierwsze zmiany zauważycie w ciągu tygodnia lub dwóch: więcej stabilnej energii w ciągu dnia, lepsza trawienie, mniej napadów na słodycze. W miesiąc wasze ciśnienie krwi może się poprawić. W 3 miesiące wasze badania krwi odzwierciedlą pozytywne zmiany w poziomie glukozy i cholesterolu. To nie jest teoria, to jest to, czego doświadczyły tysiące ludzi dzięki tym prostym, ale głębokim zmianom. Pamiętajcie o tym, nigdy nie jest za późno, aby zadbać o swoje zdrowie. Wasze ciało ma niesamowitą zdolność regeneracji, gdy dacie mu odpowiednie narzędzia. Każda decyzja, którą podejmujecie w kwestii żywienia, to inwestycja w waszą przyszłość, w waszą niezależność, w waszą zdolność do cieszenia się życiem z witalnością i jasnością umysłu.
Jeśli ten film dał Wam wartościowe informacje, subskrybujcie kanał, aby nadal uczyć się, jak żywność może być Waszym najlepszym lekarstwem. Tutaj znajdziecie treści oparte na prawdziwej nauce, przedstawione tak, abyście je rozumieli i łatwo stosowali, ponieważ Wasze zdrowie po 60 nie jest kwestią szczęścia, to kwestia mądrych decyzji. Wasze nadchodzące lata mogą być najlepszymi w Waszym życiu. Zacznijcie dzisiaj, zacznijcie od następnego wyboru owocu.